Mistrzostw Polski na żużlu pomiędzy B G Ż Polonią Piła a Apatorem Adrianą Toruń. Goście, zespół z Torunia przyjechał do Piły w następującym składzie. Z jedynką pojedzie Mirosław Kowalik, dwójka to Andreas Jonsson, trójka Robert Kościecha, czwórkę ma Tomasz Bajerski, z piątką Tony Rickardsson, szóstka Przemysław Kłos i rezerwowy w zespole toruńskim Tomek Chrzanowski ma siódemkę. Gospodarze z dziewiątką pojedzie Jacek Gollob, z dziesiątką Peter Karlsson, jedenastka to Sławomir Drabik, dwunastka Krzysztof Jabłoński, trzynastka Chris Lewis, czternastka Tomasz Gapiński i z piętnastką rezerwowym w zespole pilskim jest Jarosław Hampel. W dzisiejszym spotkaniu walczyć będą dwa zespoły na czele tabeli. Zarówno Polonia Piła, jak i Apator mają po dziesięć punktów, tyle samo co lider wrocławski Atlas. Jak będzie w tym meczu, dowiemy się po piętnastu wyścigach. Teraz dowiedzmy się, co w parkingu przed meczem powiedzieli zawodnicy i trener Apatora Adriany Toruń.
W tym roku wszystkie mecze są bardzo trudne, zespoły są bardzo wyrównane. E, e, oczywiście Polonia Bydgoszcz, Piła i Wrocław są bardzo, i oczywiście Toruń bardzo mocnymi zespołami i między tymi zespołami będzie się toczyło bój. Oczywiście ostatnio e, doszedł także Gorzów, który jest bardzo silny i my, myślę, myślę, że te zespoły właśnie będą walczyły o medale.
Nikt nie może nawalić, po prostu wszyscy muszą się sprężyć maksymalnie. To nam na sukces.
Jak pan ocenia tor dzisiejszy, jak jest przygotowany?
Nawet nie byłem, także jak podjadę pod taśmę, coś będę więcej wiedział.
Od pierwszego startu, jak nie damy sobie odjechać, to będą ciekawe, bardzo ciekawe zawody.
Pierwszy wyścig zawodów, Mirosław Kowalik w kasku żółtym, Andreas Jonsson w białym, Jacek Gollob w czerwonym i Peter Karlsson w niebieskim. Bardzo dobrze wystartowali torunianie, Mirosław Kowalik na prowadzeniu, tuż za nim jest Andreas Jonsson. Na trzeciej pozycji Peter Karlsson, który kiedyś już startował w zespole Pilskiej Polonii, było to w roku dziewięćdziesiątym szóstym, dziewięćdziesiątym siódmym. No i teraz, proszę Państwa, doszło do upadku akurat tego zawodnika, o którym mówiłem. Jaka jest decyzja sędziego? Wyścig trwa nadal, wsiada na motocykl Peter Karlsson, ale zjeżdża z toru, nie będzie kontynuował jazdy. A tutaj dwaj torunianie. Pierwszy jest Mirosław Kowalik, drugi Andreas Jonsson. Jonsson, przepraszam, wygląda na y, podwójne zwycięstwo pary toruńskiej. Daleko z tyłu jedzie Jacek Gollob. Przez moment miał wrażenie, że sędzia przerwie ten wyścig. Tak się nie stało. No i teraz bardzo, z bardzo trudnej sytuacji wyszedł Mirosław Kowalik. Tam chyba w tym pierwszym wirażu są jakieś dziury w torze. Miejmy nadzieję, że to spotkanie uda się ukończyć w komplecie. Żaden z zawodników nie odniesie kontuzji. Pierwszy Mirosław Kowalik, drugi Peter Karlsson, trzeci Jacek Gollob powolutku zmierza do mety. Natomiast Andreas, yy, przepraszam, Peter Karlsson z powodu upadku wyścigu nie ukończył. pięć do jednego po pierwszym wyścigu, a to już bieg drugi. Robert Kościecha w kasku żółtym, Sławomir Drabik w czerwonym, Tomasz Bajerski w białym i Krzysztof Jabłoński w niebieskim.
Robert Kościecha po wewnętrznej, Tomasz Bajerski tuż obok niego. Teraz próbują dwaj żużlowcy z Piły, Sławomir Drabik i Krzysztof Jabłoński. Jabłoński na trzeciej pozycji. Torunianie prowadzą po zdecydowanie wygranym starcie. Gorzej się wiedzie gospodarzom. Sławomir Drabik już na czwartej pozycji traci dystans, a to dwaj żużlowcy z Torunia. Robert Kościecha, Tomasz Bajerski wpadł w jakąś koleinę w torze. Wykorzystał to Krzysztof Jabłoński, zbliżył się do torunianina. No i z pewnością obserwować będziemy atak tego zawodnika, bo jest bardzo blisko żużlowca z Torunia. To właśnie Krzysztof Jabłoński teraz na prostej nabiera prędkości. Tomasz Bajerski po wewnętrznej, Krzysztof Jabłoński po zewnętrznej. No i kto przyjedzie jako drugi? Jednak Krzysztof Jabłoński. Zwyciężył Robert Kościecha, Krzysztof Jabłoński przyjechał drugi, Tomasz Bajerski utracił na ostatnich metrach swoje drugie miejsce, a zatem cztery do dwóch dla gości. dziewięć do trzech, a to wyścig trzeci. Chris Lewis, Tony Rickardsson, Jarosław Hampel i Tomasz Chrzanowski. dziewięć do trzech, jak mówiłem, dla gości i kolejny start wygrany przez żużlowców z Torunia. Tym razem Tony Rickardsson i Tomasz Chrzanowski na prowadzeniu. Ogląda się za siebie Szwed, bo rzeczywiście jest tam niebezpieczny. No a w tym momencie Chris Lewis upadł, no i został jako sprawca przerwania tego wyścigu wykluczony. To już powtórka bez Chrisa Lewisa. Tylko trzech żużlowców. Ponownie dobry start pary toruńskiej. Mogą jechać spokojniej. Jarosław Hampel, chociaż jest już uznanym żużlowcem, daleko z tyłu. Tony Rickardsson kontroluje sytuację na torze. Tomasz Chrzanowski, jego młodszy kolega, jak syn ojca, pilnuje w tej chwili Tony'ego Rickardssona. Jadą bardzo blisko siebie. Z pewnością nawet na własnym torze Jarosław Hampel ma utrudnione zadanie. Tym bardziej, że ten tor nie jest chyba tak przygotowany, jakby spodziewali się właśnie gospodarze. Tomasz Chrzanowski, Tony Rickardsson, Jarosław Hampel i nie wygląda na to, aby tutaj coś miało się zmienić. Żużlowcy toruńscy odjechali bardzo daleka, daleko i Najprawdopodobniej zwyciężą podwójnie. Tak jest, Tomasz Chrzanowski pierwszy, Tony Rickardsson drugi. Trzecie miejsce zajął Jarosław Hampel. To już wyścig czwarty. Sławomir Drabik w kasku czerwonym, Mirosław Kowalik w żółtym, Krzysztof Jabłoński w niebieskim i Andreas Jonsson w białym. czternaście do czterech po trzech wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. No i robi się bardzo nieprzyjemnie i to nie tylko dla kibiców z Piły, ale również, a może przede wszystkim dla żużlowców. Sławomir Drabik teraz na trzeciej pozycji, Krzysztof Jabłoński, który całkiem nieźle pojechał w pierwszym swoim starcie, teraz tylko partneruje swojemu koledze z zespołu, bo na prowadzeniu ponownie torunianie. Andreas Jonsson, Mirosław Kowalik, Sławomir Drabik na trzeciej pozycji, Krzysztof Jabłoński na czwartej. Tuż po starcie do przodu wyjeżdżają torunianie, gorzej z tym refleksem, jeżeli chodzi o żużlowców z Piły. No a na dystansie jest bardzo trudno prześcignąć tak świetnie dysponowanych dzisiaj żużlowców, jakimi są Mirosław Kowalik i Andreas Jonsson. Andreas Jonsson trzy punkty, dwa punkty dla Kowalika, jeden punkt dla Drabika, bez punktu Krzysztof Jabłoński, dziewiętnaście do pięciu. Wyścig piąty, Tomasz Bajerski kask biały, Chris Lewis w czerwonym, Robert Kościecha w żółtym i Jarosław Hampel w niebieskim. Teraz właśnie Hampel próbuje atakować Tomasza Bajerskiego, jeszcze trzeci. Nie chciałbym się powtarzać, ale to kolejny start, bardzo dobry, udany start pary toruńskiej. Odjechał na zewnętrzną Robert Kościecha, zbliżył się Jarosław Hampel. Chris Louis na czwartej pozycji i to jest żużlowiec, który jedzie jak zupełny amator. To dziwne, że na swoim torze żużlowiec Polonii B G Ż Piła, tak utytułowany jak Chris Lewis, jedzie na czwartej pozycji. Tomasz Bajerski i Robert Kościecha. Jarosław Hampel na trzeciej pozycji. Tu wydaje się, że już się nic nie zmieni. Jeszcze jedna próba ataku po wewnętrznej, ale to już było za późno. pięć do jednego dla pary toruńskiej, dwadzieścia cztery do szesnastu przed szóstym wyścigiem. A tutaj w szóstym wyścigu Tony Rickardsson w kasku żółtym. Bardzo dobry start. Za nim dwaj gospodarze. W niebieskim kasku to jest Peter Karlsson, w czerwonym Jacek Gollob. Na ostatnim miejscu jedzie w tej chwili Jarosław Chrzanowski. No i wygląda na to, że lepiej w tej części zawodów pojadą gospodarze. To jest Peter Karlsson.
Ale ten dystans, jaki stracił tuż po starcie do prowadzącego Rickardssona, zwiększa się z każdym metrem. Jacek Gollob też wpadł w taką kolejnę, w ślad za nim Tomasz Chrzanowski. No i y, wygląda na defekt, chyba tego wyścigu nie ukończy. Trzech żużlowców na torze: Tony Rickardsson, Peter Karlsson i Jacek Gollob. Bardzo daleko. Pierwszy remis w dzisiejszym spotkaniu. dwadzieścia siedem do dziewięciu po sześciu wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. W wyścigu siódmym zobaczymy Andreasa Jonssona w kasku białym, Mirosława Kowalika w żółtym, to para gości, oraz Jarosława Hampela w niebieskim i Chrisa Lewisa w czerwonym. No i proszę spojrzeć, znów torunianie na prowadzeniu. Mają jakiś sposób na to, żeby spod taśmy wyskakiwać jako pierwsi. Poza tym te motocykle przywiezione przez torunian do Piły sprawują się zdecydowanie lepiej. Wygląda na to, jakby poloniści trenowali na zupełnie innej nawierzchni i tą, którą zastali w dniu meczu, poznawali dopiero w trakcie rozgrywania wyścigu. To Mirosław Kowalik, polski lider zespołu Apatora Adriany Toruń. Po lewej jego ręce Andreas Jonsson. Stanowią zgraną parę. Mimo usilnych starań Chris Louis, który w tej chwili jedzie na trzeciej pozycji, nie daje rady żużlowcom z Torunia. I wyścig kończy się podwójnym zwycięstwem pary toruńskiej trzydzieści dwa do dziesięciu po siedmiu wyścigach. W biegu ósmym pojadą Jacek Gollob w kasku czerwonym, Peter Karlsson w niebieskim, to para gospodarzy, oraz Robert Kościecha w żółtym i Tomasz Bajerski w białym. Teraz gorzej poszło parze toruńskiej. Jacek Gollob prowadzi, tuż obok niego Robert Kościecha, po zewnętrznej Tomasz Bajerski, ale to właśnie Jacek Gollob jakby już przekonany do swojego toru, widocznie pomogły jakieś zabiegi regulujące. No teraz po wewnętrznej Tomasz Bajerski, no i proszę spojrzeć. Tomasz Bajerski tym razem przed Jackiem Gollobem. Jest jeszcze szansa dla drugiego z pary toruńskiej. Huknął strasznie mocno w bandę Robert Kościecha.
Chyba nic się nie stało, potrzebna będzie decyzja lekarza, czy Kościecha może dalej jechać. Wyścig toczy się nadal. Tomasz Bajerski na pierwszym miejscu, Jacek Gollob na drugim, a na trzecim Peter Karlsson. Miejmy nadzieję, że Robert Kościecha będzie dopuszczony do kolejnych wyścigów, a tu powolutku na linię mety zmierza Peter Karlsson. trzy do trzech i trzydzieści pięć do trzynastu prowadzą torunianie w meczu z B G Ż Polonią Piła. To wyścig dziewiąty. Tomasz Chrzanowski kask biały, Tony Rickardsson żółty, Krzysztof Jabłoński w kasku niebieskim i Sławomir Drabik w czerwonym. Sławomir Drabik jeszcze na trzeciej, a i znakomicie objechali Chrzanowskiego Drabik z Jabłońskim. Przez moment torunianie prowadzili podwójnie, ale przy wyjściu na prostą para Drabik-Jabłoński wzięła w kleszcze żużlowca z Torunia i przedostała się na drugą i trzecią pozycję. To Tony Rickardsson z coraz większą przewagą nad goniącymi go żużlowcami z Piły. Sławomir Drabik drugi, Krzysztof Jabłoński trzeci, a Tomasz Chrzanowski chyba ma jakieś problemy z motocyklem, ponieważ stara się prześcignąć swoich rywali, ale nie najlepiej mu to wychodzi. Jedzie bardzo powoli i chyba jest bez szans na prześcignięcie pary pilskiej. Tony Rickardsson, dalej Sławomir Drabik, trzeci Krzysztof Jabłoński, czwarty Tomasz Chrzanowski. Oto bieg dziesiąty. Już tylko Państwo widzą w trzyosobowym składzie. Wcześniej Tomasz Bajerski dotknął taśmy, został przez sędziego Stanisława Pieńkowskiego wykluczony, a tu na prowadzeniu Mirosław Kowalik. Tak więc najlepsze, co może się zdarzyć parze toruńskiej w tym wyścigu, to remis i wszystko wskazuje na to, że właśnie Mirosław Kowalik ten remis przywiezie. On prowadzi, w kasku niebieskim jest Peter Karlsson, w czerwonym Chris Lewis, który z pewnością tego meczu nie zaliczy do udanych, tak jak większość żużlowców z Piły. To wielkie zaskoczenie. Po dziewięciu wyścigach trzydzieści osiem do szesnastu. Ta wielopunktowa przewaga utrzyma się także po wyścigu dziesiątym, albowiem nie wygląda na to, żeby Mirosław Kowalik miał stracić to prowadzenie. Chociaż teraz zbliżył się do niego Peter Karlsson. Jeszcze nie wszystko powiedziane. Jeszcze pewnie będzie jeden atak po wewnętrznej. Mirosław Kowalik, Peter Karlsson.
Ale ten atak nie miał szans powodzenia. Mirosław Kowalik bardzo dobrze dysponowany, trzy do trzech. czterdzieści jeden do dziewiętnastu po dziesięciu wyścigach. To wyścig jedenasty. Jarosław Hampel w kasku niebieskim, Jacek Golob zastępujący Sławomira Drabika w kasku czerwonym oraz torunianie Tomasz Chrzanowski w kasku białym i Robert Kościecha w żółtym. Tak jak mówiłem wcześniej o jeździe Jacka Goloba, jakby już bardziej dopasowany motocykl do toru, lepiej jeżdżą w tej fazie zawodów Pilanie. Robert Kościecha na prowadzeniu. Jarosław Hampel i Jacek Golob zajmują drugą i trzecią pozycję. Daleko z tyłu tym razem Tomasz Chrzanowski i wygląda na to, że będzie następny remis. Będzie to już czwarty remis z rzędu. Robert Kościecha na prowadzeniu. Jarosław Hampel i Jacek Golob. No to chyba wszystko, na co stać Pilan w meczu z Apatorem Adrianą Toruń. trzy do trzech w wyścigu jedenastym i czterdzieści cztery do dwudziestu dwóch dla Apatora Adriany Toruń. Krzysztof Jabłoński w kasku niebieskim, Peter Karlsson zastępujący Jacka Goloba, tym razem w kasku czerwonym, Andreas Jonsson w białym i Tony Rickardsson w żółtym. E, tak żużlowcy stali od wewnętrznej krawędzi toru, ale to było już prawie bardzo dawno temu, albowiem sytuacja się zmieniła. Prowadzi Tony Rickardsson. Andreas Jonsson miał kłopoty z Peterem Karlssonem. Jest na trzeciej pozycji i kolejny start nieudany Krzysztofa Jabłońskiego. I ponownie tutaj jeden z Torunian wpadł w wyrwę w pierwszym wirażu. No chyba można mieć pretensje do gospodarzy obiektu, że ten tor nie jest przygotowany tak, jak powinien, nie stwarza równych szans zawodnikom obu zespołów, ale w tych trudnych warunkach widać lepiej wiedzie się i to zdecydowanie lepiej wiedzie się żużlowcom z Torunia. Ukłon Toniego Rickardssona w kierunku kibiców. On zdobywa trzy punkty, dwa punkty Peter Karlsson, jeden Andreas Jonsson, bez punktu Krzysztof Jabłoński, czterdzieści osiem do dwudziestu czterech. To wyścig trzynasty, pierwszy z nominowanych, Tomasz Bajerski w kasku żółtym, Jarosław Hampel w czerwonym, Przemysław Kłos w białym i Chris Louis w niebieskim. Sprawa zwycięstwa w tym meczu już dawno rozstrzygnięta. Zupełnie bez formy jeżdżą gospodarze. Wykorzystują to bezlitośnie żużlowcy Apatora Adriany Toruń.
Tym razem lepiej Jarosław Hampel, tuż za nim Tomasz Bajerski. Czyżby zanosiło się na pierwsze zwycięstwo biegowe żużlowca z Piły? Bardzo szeroko jedzie Tomasz Bajerski, ale teraz po wewnętrznej wspaniałym atakiem wyprzedził swego rywala. No i nie będzie zwycięstwa dla Pilanina. Tomasz Bajerski pierwszy, Jarosław Hampel traci metry do żużlowca Apatora Adriany. No i wygląda na to, że będzie to bieg remisowy, albowiem Przemysław Kłos nie odgrywa tutaj w tym wyścigu znaczącej roli, jest na czwartym miejscu. Zwycięża Tomasz Bajerski, drugi Jarosław Hampel, a trzeci Chris Louis. pięćdziesiąt jeden do dwudziestu siedmiu. Przed nami jeszcze dwa wyścigi. Oto wyścig czternasty. Jarosław Hampel ponownie w kasku czerwonym, Robert Kościecha w żółtym, Sławomir Drabik w niebieskim i Andreas Jonsson w białym. Przypomnę, pięćdziesiąt jeden do dwudziestu siedmiu, a to jest wynik, który świadczy o fatalnej dyspozycji gospodarzy na pilskim torze. Rzadko który zespół tak wysoko wygrywa z żużlowcami Polonii B G Z-u. Andreas Jonsson, mocny punkt w zespole toruńskim, na drugim miejscu Jarosław Hampel, który także ma tę drugą część zawodów lepszą. Na trzecim miejscu Sławomir Drabik i na czwartym Robert Kościecha, który wszedł do składu na mecz z B G Z-em w myśl takiego regulaminu, który wprowadził trener Jan Ząbik. Otóż najsłabszy żużlowiec z Torunia jest zastępowany przez oczekującego. I Wiesława Jagusia po meczu z Polonią zastąpił właśnie Robert Kościecha. trzy do trzech, pięćdziesiąt cztery do trzydziestu. A to wyścig ostatni. Tomasz Chrzanowski w kasku żółtym, Jacek Gollob w czerwonym, Mirosław Kowalik w białym i Peter Karlsson w niebieskim. Dobry start Jacka Golloba, ale cóż, starczyło mocy w silniku tylko na pierwszy wiraż. Już na prowadzeniu Mirosław Kowalik. Obok Jacka Golloba drugi z żużlowców pilskich Peter Karlsson. Teraz właśnie przez moment na pierwszym miejscu, ale Mirosław Kowalik jest żużlowcem bardzo doświadczonym. Nie dał się zaskoczyć tym atakiem. Nadal prowadzi. Mirosław Kowalik, Peter Karlsson, Jacek Gollob i Tomasz Chrzanowski. Taka jest kolejność w wyścigu piętnastym, ostatnim. To oznacza, że najprawdopodobniej bieg ten zakończy się remisowo, a to z kolei znaczy, że Torunianie wygrają w Pile bardzo wysoko, pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech. No i Kolejne ewentualne zwycięstwa Torunia chyba już nie będą niespodziankami. Zespół, który wygrywa na torze tak trudnego rywala jak Polonia Bractwo Bydgoszcz czy B G Ż Piła, jest po prostu faworytem, jest znakomitym zespołem i teraz będziemy mówili o niespodziance, kiedy Apator przegra. W meczu z Polonią B G Ż Piła pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech dla Apatora Adriany Toruń.
Przyjechaliśmy na pewno powalczyć, jesteśmy, uważam, tak samo dobrą drużyną jak e, drużyna gospodarzy i, i, i faktycznie dzisiejsze zwycięstwo trochę nas zaskoczyło wysokie. Jest to na pewno ogromny powód do radości. Niemniej jednak bardzo się cieszę, dzisiaj nie przegrałem z żadnym z przeciwników i to jest dla mnie również bardzo ważne. Uważam, że mieliśmy dzisiaj, mogę powiedzieć, ośmielić się takim stwierdzeniem, że mieliśmy atomowe starty. Bardzo dobrze, żeśmy się dopasowali spod taśmy i, i praktycznie większość startów, większość akcji w pierwszym łuku rozstrzygaliśmy na swoją korzyść.
Myślę, że tutaj nie ma, nie ma, ja zazwyczaj, nie, zazwyczaj się nie tłumaczę tutaj e, torem czy czymś, ale w tym momencie chyba tym bym się tylko wytłumaczył, bo, bo taka jest prawda.
Brak mi słów, no, tutaj trudno na gorąco to ocenić. Myśmy nie wygrali praktycznie żadnego startu i na dystansie byliśmy słabi. No, to był mecz, miałem wrażenie, zawodników Ekstraligi z trzecią ligą. Zespół Polonii składa się z zawodników utytułowanych, doświadczonych i na swoim torze dzisiaj no, przegrali w sposób kompromitujący. Trzeba się nad tym zastanowić, jakie są przyczyny i wyciągnąć z tego wnioski, tak aby było na przyszłość lepiej.
Przypomnę, że w meczu siódmej kolejki Apator Adriana Toruń pokonał B G Ż Polonię Piła pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech. Najwięcej